Witam w czwartej części, zagrajmy w Tyrian. A już nagrałem, więc nie wiem, po co tu wchodzić. I Deliani, a się najpierw pole minowe, Mines. I bardzo fajna piosenka, którą bardzo lubię. A, moja energia zostaje zżerana przez moje bronie. O,
Data acquired.
o, ciężko. Niektóre miny są niezniszczalne. Tutaj mamy też takie ukryte, o, właśnie te kamienie szlachetne, które trochę się zlewają z tłem, te niebieskie zwłaszcza, które są warte chyba 500. Trzeba uważać, znaczy trzeba uważać, trzeba być czujnym, żeby je zobaczyć. No, te są łatwo zauważalne. Nie, one są warte chyba 350 jednak. To jest bardzo krótki poziom. Bardzo prosty, nic tutaj. No i już. Łatwo było. Sprawdzam, sprawdzam, nic ciekawego. Chyba to samo co w poprzednim. No to dobra, lecimy dalej. Poziom Deliani przed nami, który jest trudny już. To jest trudny poziom. Z trudnym bossem, z trudniejszym. Ale tu jest pełno power-upu, trzeba. A, właśnie. Te zielone statki są bardzo paskudne, niebezpieczne. Ponieważ strzelają do nas dosyć szybkimi pociskami nakierowanymi na nas. Oraz te wózki też są paskudne. O, tu jest power up numer 1, świetnie. A tu jest power up numer 2. O, dwa darmowe ulepszenia, to jest to. I znowu te statki. A może się uda jakoś przetrwać. Trzeba koniecznie niszczyć te wózki, pociągi, ponieważ one mogą nam tak chamsko zejść do tyłu, że nie będziemy mogli ich zniszczyć potem, a będą nas strzelać. Tu jest jeden taki moment w tym poziomie, na który trzeba bardzo uważać i te zielone statki nas atakują w bardzo nieprzyjemny sposób. Zaraz to będzie chyba. Nie, jeszcze nie. No i co? Ach, teraz! O! Dobra, spoko. Nie starałem się ich zniszczyć, po prostu unikałem. Za duże ryzyko. Tu jeszcze. O kurde, oberywam, moja zbroja obrywa. Co można usłyszeć? Taki rzężący dźwięk.
Dobra, spokojnie naładować tarczę. Jeszcze tutaj atakują. Ach. O nie, o tym zapomniałem. Szlak, szlak. O, i to był właśnie statek, który nam pomaga. Trochę mało. Szybko to wyszło. I teraz przed nami paskudny boss.
Large enemy approaching.
Jeszcze chamskie działka. I ten boss ma takie, kulki przeszkadzajki, czy jak to nazwać. To paskudztwo. Przede wszystkim unikać tych zielonych pocisków, które on wystrzeliwuje, ponieważ one są bardzo mocne. Po prostu staram się trzymać w środku niego, żeby... O, teraz jest gorzej, teraz jest gorzej. Teraz to ja właśnie... Szlak, umieram. Jaki fart.
Level completed.
Widzicie, ile mam zbroi pancerza? Znaczy zbroi pancerza, tarczy pancerza. Tu mi się fartło po prostu. Dosłownie w ostatniej chwili go zabiłem. Nie odmówię sobie nagrania w takiej sytuacji. Dobra. I mamy kolejny poziom i kolejny jakieś nowe rzeczy. Lepszy statek, trochę lepsza zbroja. Tu mamy taką bardzo ciekawą broń, która jest mocniejsza raczej niż reszta, ale strasznie, strasznie mocno, mocno zużyła generator, przynajmniej, znaczy może nie na początku, ale później, pod sam koniec. Jej moc strasznie wzrasta, ale tak bardzo pożera generator, że staje się nieopłacalna, dopóki nie ma się najlepszego generatora albo jednego tam jakichś lepszych. Tego chyba nie pokazałem. Fireball. Właśnie to nigdy nie rozumiałem, co jest takiego dobrego w tej broni, żeby aż 1000 kosztowała. Te kule chyba przechodzą przez przeciwników, że tak powiem, przebijają tak jak samo, jak te fale dźwiękowe. Ale pewien nie jestem. Być może jest silniejsza niż mi się wydaje. Ale pozostaje przy swoich. Standardowy zestaw. Czyli ciężkie rakiety i soniczne działko, czy jak to nazwać. I znowu mamy Savarę. Powrót. Tutaj jest poziom, w którym można bardzo dużo pieniędzy zarobić. Tylko trzeba skoncentrować się na niszczeniu sterowców, których jest tutaj dużo. Pełno mamy tych sterowców, tylko trzeba wiedzieć, z której strony one wylatują. Najpierw chyba wylatuje z prawej strony. O, właśnie tak. Teraz z lewej. A teraz znowu z prawej. Tak. Za każdego sterowca mamy około 2000. To się strasznie opłaca. Mam naprawdę dużo pieniędzy do zarobienia.
I ciężkie rakiety w końcu widać bardzo się sprawdzają na tego przeciwnika, na przykład. Na dużych przeciwników się sprawdzają. Jak widzicie, jak strzelam, moja tarcza się nie regeneruje, ponieważ generator jest maksymalnie skupiony na broni. Jak przestanę strzelać, to dopiero wtedy moja tarcza się zacznie regenerować. Ale nie mogę przestać strzelać, bo cały czas lecą na mnie rakiety. Tak, myślałem, że będzie w środku teraz dla zmianki. Teraz będzie... Tutaj, no tak. Teraz będzie przerwa od sterowców chyba. Momentami ta gra przycina, nie wiem czemu. No a to mi tylko ułatwia w sumie. Jeszcze, aż tutaj dużo pieniędzy do zarobienia, strasznie.
Danger.
Ach. A tutaj mam taki powrót mały tego bossa, ale co tam, bardzo szybko zginął. Kolejne sterowce do zniszczenia. Jeszcze kilka chyba będzie. Z dwa. 64 tysiące. I teraz mamy kolejnego bossa, który, zgadnijcie, czym jest sterowcem.
Large enemy approaching.
Trochę innym i lepszym. Nie ma paska życia, więc nie mogę na razie nic zrobić. Wystarczy tylko uważać na jego lasery i nic nie powinno się stać. Jest bardzo słaby i już wolny. Nawet mniej pieniędzy za niego dostaję niż za zwyczajnego sterowca.
Level completed.
O, a teraz jakiś przerywnik. Olejmy to. Ponieważ olewam całą fabułę w tej grze, więc już nie ma co tego czytać. Jak ktoś będzie chciał, to sobie sam zagra i zobaczy, o co tu chodzi. A ja tymczasem sprawdzam, co nowego w sklepie. Jakieś nowe rzeczy. Ciekawe, kto by się tą tarczą bawił w tej grze. Za 100. Tu mamy coś nowego. Jakiś Tropical Cherry Companion. O, to jest dobre całkiem. To sobie dokupię. Ale kurczę, mój generator powoli za słaby na to wszystko. Kolejna ulepszenie broni tej to jest do takiej zielonej rakiety, którą strzelałem do tej pory, zmienia się na taką Jak to nazwać? Takie jasno gram to nie wiem, no a to jest... O, jeszcze ewentualnie mogę tak polepszyć. A strasznie mi generator siada na tym. Nie wiem, czy to się opłaca. Na razie chyba zostawię to po prostu. Albo sobie to Sonic Way da lepszy. I już. I mamy powrót, ale nie zmieszczę się w czasie tutaj. Dam save. I do zobaczenia w kolejnej części. To będzie ostatni poziom tego epizodu. Na razie.